Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj przedstawiam Wam haul zakupowy z okazji tego, że zbliżają się wakacje. Kupuję parę rzeczy, które mi się jeszcze przyda na wyjeździe, które mi się przydadzą w domu podczas ćwiczeń, także jeżeli jesteście zainteresowani, to bardzo zapraszam serdecznie, plus na koniec mała niespodzianka. Zaczynamy! Na sam początek chciałabym przedstawić Wam dwie maskary z Yves Rocher. Pierwsza maskara to jest maskara Volume Elixir, a druga... Akurat mam nazwę za... zafoliowaną, ale to jest, z tego co pamiętam, Sexy Plump. A więc tak, poszłam pierwszy raz w życiu zrobić zakupy do Yves Rocher. Zawsze koleżanka mi mówiła, że mają bardzo dobre maskary. E, I zapytałam się o najdelikatniejszą maskarę. Pani mi poleciła właśnie tą. Dodatkowo ona nadaje objętości, czyli coś, co dla mnie jest najważniejsze, ponieważ mam dość długie rzęsy, ale rzadkie. I szczoteczka nie jest silikonowa. Wiem, że niektórzy bardzo lubią silikonowe szczoteczki. Jest w kształcie takiego stożka i już nakręciłam dla Was y, recenzję y, tej maskary, więc, więc niedługo ją będziecie mogli... Nie recenzję, ale pierwsze wrażenie maskary. O, bo na recenzję to jest jeszcze stanowczo za szybko. E, drugiej maskary nie otworzę, ponieważ nie chcę jej otwierać, żeby się nie zmarnowała, ale już mówię, o co chodzi. Poszłam właśnie do tego sklepu, pani mi doradziła tą maskarę i kiedy już płaciłam, pani się zapytała, czy kiedykolwiek yy, kupowałam cokolwiek u nich i czy mam kartę stałego klienta. Ja powiedziałam, że nie mam takiej karty, ponieważ to są moje pierwsze zakupy i poradziła mi, żeby założyć kartę klienta i wtedy dostałam tą maskarę Sexy Plump dosłownie za jednego grosza. Ja wiem, że w sumie zapłaciłam czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt, o ile dobrze pamiętam, ale uważam, że za dwie maskary to, to naprawdę jest fajna cena, bo wychodzi po dwadzieścia parę złotych na jedną maskarę, a tak naprawdę już mam zapas na pół roku. I więcej o tej maskarze nie będę mówić, ponieważ mam cały osobny filmik, jak już wcześniej wspominałam, a o tej za dużo nie mogę powiedzieć, ponieważ jeszcze jej nie otworzyłam i nigdy nie testowałam, więc jeżeli jesteście ciekawi, to zaglądajcie na mój kanał, ponieważ niedługo będzie pierwsze wrażenie na kanale. Kolejny produkt, który kupiłam do podkreślenia okolicy oka, to Catrice Cosmetics Eyebrow Set. I to jest coś, co jest strasznie popularne na YouTubie. Wydaje mi się, że każdy z tego korzysta lub korzystał, jest przynajmniej zaznajomiony z produktem. Jeżeli chodzi o tą paletkę, ja najczęściej mieszam kolory, ale zdecydowanie częściej używam tego koloru. Plus dodatkowo tutaj mamy lusterko, a tutaj otwieramy szufladkę i jest mały pędzelek ze szczoteczką.
Plus minimalistyczna pensetka. Myślę, że jakieś awaryjne sytuacje na pewno się przyda. Akurat moje brwi już niedługo będą się nadawały do regulacji, więc yy, zobaczę. Chociaż myślę, że ta pensetka akurat do takiej pełnej regulacji gryź, yy, brwi się nie sprawdzi, chyba będzie niewygodna. Jeżeli chodzi o kolejną rzecz, to to jest pasta Sensodyne Proszkliwo i taki minimalistyczny zestaw, ponieważ pasta ma zaledwie dwadzieścia mililitrów. Kupiłam ją oczywiście do samolotu, poleci ze mną yy, i przynajmniej w podróży, no, chyba tak powinnam pokazać, i w podróży po prostu na, na pewno się sprawdzi, małe opakowanie przejdzie przez kontrolę y, Straży Granicznej i, i po prostu nie będę miała z tym żadnego problemu. Kolejna rzecz, którą kupiłam na podróż, to małe chusteczki do higieny intymnej i tutaj mamy ich dosłownie piętnaście. Ten produkt dostaniecie w Rossmannie i decyduję się na chusteczki do higieny intymnej, ponieważ lecę no tak czternaście godzin minimum jestem w podróży, a dodatkowo używam tego też do rąk, praktycznie do wszystkiego. Jeżeli tak jak ja jesteście okularnikami, to może zaciekawią Was takie chusteczki W pięć lub W pięć Glasses Wipes. I jeżeli chodzi o te chusteczki, nie nagrywam co miesiąc ulubieńców, nie widzę sensu, żeby po prostu co miesiąc wymyślać produktów, które lubię, ponieważ tak bardzo się na tym nie skupiam, ale jeżeli bym kręciła w czerwcu, to na pewno bym zaznaczyła te chusteczki. Kupiłam je z dwa trzy tygodnie temu i naprawdę odmieniły życie moich okularów, cały czas są czyste i też łatwo jest wrzucić taki set do torebki i mieć pewność, że zawsze mam czyste okulary. Nic prostszego i nic bardziej pod ręką już chyba wymyślić nie mogę. Kolejną rzeczą, którą kupiłam, to jednorazowe maszynki w Rossmannie. Była promocja na Simply Venus trzy plus, więc postanowiłam spróbować, ale moje ukochane, ulubione i takie, które y, są moim ulubieńcem od lat, to Wilkinson SWORD Quattro for Women. Y, I tutaj koszt jednej y, maszynki wynosi około siedem złotych, dlatego była przecena na te, wydają się też być delikatne. Poza tym Simply Venus trzy plus, więc mm, od Gillette mam nadzieję, że tutaj firma dała radę i, i że też będzie dobrze. Także tak, tyle jeżeli chodzi o maszynki do golenia. Powoli przechodzimy do kolejnych rzeczy. Kupiłam sobie biustonosz, nawet dwa. Jednego oczywiście nie będę pokazywać, ponieważ to jest zwykły biustonosz i nie musicie Wiedzieć dokładnie, co tam noszę, ale mm, chciałam Wam pokazać, teraz w tym okresie takim letnim, wiosennym jest bardzo dużo wesel, dużo okazji, yy, też nosimy bardziej odsłonięte koszulki, tak jak ja dzisiaj na przykład mam koszulkę na ramionczkach i ja chciałabym troszeczkę bardziej ukryć moje biustonosze, żeby nikt nie widział, że mam coś tak naprawdę pod spodem. I mam taką jedną przepiękną sukienkę z odsłoniętymi plecami, tutaj na ramionach jest koronka i tak samo na plecach, znaczy nie koronka, ale siateczka i tak samo jest głębokie wycięcie na plecach. I nie wiedziałam, jaki biustonosz do tego nosić. No i w końcu odważyłam się kupić te silikonowe nakładki, silikonowy biustonosz. E, przymierzałam go do tej sukienki i wydaje mi się, że fajnie się sprawdzi. Co prawda jeszcze nie byłam w tym na dworze, ale pomyślałam, że e, akurat to mogę Wam pokazać, bo to jest taka ciekawostka i też nie każdy wie, że coś takiego jest. I to jest właśnie opcja dla tych wszystkich z nas, które mają piękne sukienki z odkrytymi plecami i nie mają jakiego biustonosza dlatego założyć, więc warto takie coś przemyśleć. Pozostając w temacie biustonoszy, e, kupiłam sobie już jakiś czas temu biustonosz sportowy, taki różowy, e, odblaskowy i kupiłam go w T K Maxxie, tam wszystkie ceny są bardzo podobne, około sześćdziesiąt złotych za biustonosze. Naprawdę nie wiedziałam, że będę czuła aż tak wielką różnicę, dopóki właśnie tego nie założyłam na trening i nie pobiegłam na bieżnię. Yy, super różnica w jakości i w komforcie biegania, więc jeżeli jeszcze nie macie biustonosza sportowego, może warto zainwestować. Fajnie jest dobrze czuć się na siłowni, komfortowo w ciuchach, w których tam wchodzimy, dlatego ostatnio trochę więcej inwestuję w odzież sportową, ale mimo wszystko chcę, żeby te ceny były niskie. Dlatego yy, teraz była akurat przecena w sklepie Cropp, w Croppie. Yy, no, tak przez przypadek weszłam do Croppa i okazało się, że właśnie mają przecenę na takie koszulki na ramionczkach. Tutaj na koszulce jest napisane hashtag train insane i ogólnie koszulka, cieszę się, bo w końcu jest coś na ramionczkach. Yy, tak jak wspominałam, była przeceniona z, o, z pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć na dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, więc różnica yy, no, już taka spora. I myślę, że właśnie na lato, czy też może nie do biegania, żeby nie być za bardzo osłoniętą, ale tak do rozciągania się, do takiego ćwiczenia w miejscu na pewno super się przyda. Jest, yy, wydaje mi się, że nie powinnam się w niej pocić, powin-, albo jeżeli już wiadomo, że się będę pocić, bo to jest trening, ale yy, powinna pochłaniać ciepło.
Wodę. Nie wiem, co mówię. Kolejna bluzka. Kupiłam ją zupełnie przez przypadek. Byłam już praktycznie spóźniona na imprezę. E, okazało się, że muszę kupić jeszcze chipsy. Pobiegłam do Biedronki i idąc do kasy zobaczyłam coś fioletowego. Wydawało mi się, że termoaktywny materiał i miałam rację. I to jest koszulka, którą kupiłam w Biedronce. E, to była akurat L-ka, ale ta L-ka jest wyjątkowo mała, więc e, na mnie jest nawet dość obcisła i się zastanawiam, czy to nie było na przykład dla takich młodzieży, tak dzieci, nie wiem, nie wiem, ale myślę, że jeżeli ktoś naprawdę jest w rozmiarze L, to raczej się w to by nie zmieścił albo byłoby <laughs> bardzo opięte. I koszulka uważam, że jest śliczna, ma super kolory, fioletowo, taką tutaj jest delikatny pudrowy róż do tego. I tutaj jest Active Woman, tak jak mówiłam, L K. Z tyłu ma taką delikatną siateczkę na plecach i na dole jeszcze odblaskowe znaczki. <laughs> Widać je? Widać. <laughs> Więc, yy, więc naprawdę uważam, że super sprawa, świetny zakup i uwaga, uwaga, kosztowała chyba dwadzieścia pięć złotych albo dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, coś takiego, więc nie będę narzekać za takie ceny takich ciuchów. Moje wakacje spędzam w miejscu, gdzie będzie strasznie gorąco, bo trzydzieści stopni to będzie minimum codziennie. Już się nie mogę doczekać. Yy, ale problem polega na tym, że na dworze jest gorąco, po południu są burze, a kiedy wchodzimy do jakiegokolwiek pomieszczenia, to jest klimatyzacja i jest strasznie zimno. I moim takim rozwiązaniem, chyba na, na chwilę obecną najlepszym, żeby nie nosić ze sobą bluzy, są apaszki. I kupiłam sobie tą apaszkę na Zalando. Jest przepiękna, wakacyjna, w palmy. Tak się prezentuje. Strasznie mi się podobają detale, czyli takie a la pomponiki. I wygląda naprawdę bardzo ładnie, bardzo bogato. Moim ulubionym sposobem na noszenie apaszek to jest zrobienie z niej trójkąta, zawinięcie do tyłu i tutaj, żeby to też tak tutaj zwisało, troszeczkę zwisało, troszeczkę oddalę, żebyście zobaczyli lepiej. Ja wiem, że do tej bluzki zupełnie nie pasuje, tu jest jeszcze metka, którą trzeba odpruć, ale ogólnie uważam, że jest przepiękna, przepiękne kolory wakacyjne. Można ją też nosić tak o, jeżeli ktoś ma ochotę i z tyłu właśnie te pomponiki zwisają, a też jest na tyle duża, że właśnie się można nakryć, jeżeli miałoby mi być zimno w jakimś pomieszczeniu. I tutaj jeszcze Wam mogę ją pokazać, także tak się prezentuje. Tą apaszkę kupiłam na zalando kropka p l i nie wiedziałam dokładnie, jakiej będzie jakości. E, okazało się, że jest strasznie delikatna.
E, wydaje się właśnie dobrze i porządnie wykonana, więc ja jestem naprawdę bardzo zadowolona. Ale jest jeszcze jedna rzecz, którą kupiłam na Zalando i jestem zakochana. To są te klapki, które już miałam na sobie, więc od spodu są brudne, ale przepiękne są, przepięknie leżą na stopie. Do czerwonych czy różowych paznokci wyglądają naprawdę bardzo ładnie. Też wydają mi się dobrej jakości, też wydaje mi się, że nic nie powinno się z nimi dziać. Nadają się też na taką nie najlepszą pogodę, ponieważ są wykonane z plastiku. Tak jak no już, już miałam parę par butów z plastiku i zawsze byłam zadowolona, nic się z nimi nie działo. I też były y, bardzo odporne na wszelkie uszkodzenia. I to są buty w rozmiarze trzydzieści siedem. Jestem po prostu zachwycona. Och, czekałam na nie i się denerwowałam, ponieważ pierwszy raz kupowałam przez internet, zastanawiałam się, jak z dopasowaniem rozmiaru, jak z ułożeniem na stopie. Okazało się, że są bardzo wygodne i bardzo fajne. Nie pokażę Wam, jak w nich wyglądam, ponieważ yy, chciałabym zrobić cały lookbook z właśnie między innymi z tymi butami wakacyjny, przedstawić Wam parę kreacji i, i wtedy zobaczycie, jak się sprawują na nodze, ale mm, naprawdę, naprawdę byłam bardzo miło zaskoczona. Ostatnia rzecz, którą chciałabym Wam pokazać, to moje buty z Wojasa. Sandałki, które już Wam pokazywałam w mojej kolekcji butów na lato. Kocham te buty. Naprawdę, ju-, już wiem, że to będą jedne z moich ulubionych butów na lato. Tak samo jak te i tamte sandałki. Te mają srebrne elementy, tamte mają złote elementy. Jestem codziennie ubrana i zawsze wiem, że mam dopasowaną idealnie parę butów, więc nie mogę prosić o nic więcej. Jeżeli chodzi o te buciki, przepięknie pachną skórą, to też jest dla mnie ważne, ponieważ to znaczy, że są dobrej jakości. Tak jak już ostatnio wspominałam, są z Wojasa, czyli z polskiej firmy, wspomagam przez to polski biznes. I, i po prostu usłyszałam już tyle komplementów na temat tych butów, a mam je od tygodnia. Więc bardzo, bardzo je lubię. A teraz mam dla Was niespodziankę. Mam do wykorzystania kupony rabatowe do sklepu Zalando, gdzie po pierwsze nie płacicie za przesyłkę, po drugie możecie bez jakiegokolwiek podawania powodów wszystko oddać, jeżeli Wam się coś nie podoba. Jeżeli chcecie skorzystać z tej okazji, wystarczy zajrzeć tutaj do ramki pod spodem i wybrać kod rabatowy minus dwadzieścia procent. Te kody są ważne dla klientów, którzy po raz pierwszy robią zakupy w sklepie Zalando.
E, I teraz tak, jeżeli wykorzystacie dany kod rabatowy, wystarczy, że napiszecie komentarz z danym kodem, że on już został wykorzystany. Jeżeli filmik Wam się podobał, to dajcie kciuki w górę. Kody rabatowe e, jeszcze będą w następnych filmikach. Jeżeli teraz nie uda Wam się załapać na kod rabatowy, ponieważ będą wykorzystane, w następnych filmikach też postaram się dodać kody rabatowe albo dwadzieścia procent, albo piętnaście procent, więc kto pierwszy, ten lepszy. Jeżeli filmik Wam się podobał, to dajcie kciuki w górę, żebym wiedziała, żeby robić więcej hauli zakupowych. W najbliższym czasie raczej żadnego nie planuję przez miesiąc, ale później zobaczymy, ponieważ tak jak mówiłam, wyjeżdżam, a na wyjazdach mam tendencję do kupowania paru rzeczy. Dzięki serdecznie za oglądanie. Do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!